Lewica zaproponowała taki nowy kompromis aborcyjny. Na czym ten rzekomy kompromis miałby polegać? Otóż na tym, że aborcja w Polsce pozostaje niby nielegalna, ale w praktyce znosi się całkowicie karalność za aborcję. To znaczy ktokolwiek z jakiegokolwiek powodu i w jakikolwiek sposób dokonałby aborcji, wykonałby aborcję, dotyczy to również lekarzy, pozostaje bezkarny. Czyli jeśli lekarz wykona aborcję na prośbę kobiety w nielegalny sposób, w nielegalnym momencie, nawet w 35 powiedzmy tygodniu ciąży, zabija takie dziecko, które mogłoby się urodzić i żyć, nie podlega żadnej karze. Jeśli mężczyzna dosypie kobiecie do napoju środków poronnych i to zostanie ujawnione, ten mężczyzna nie podlega żadnej karze. Jeśli kobieta zabije swoje dziecko w bardzo późnej fazie ciąży w sposób taki, że to dziecko będzie cierpiało, nie podlega żadnej karze. Zresztą to, że kobieta nie podlega żadnej karze, to już w tej chwili obowiązuje, a Lewica chciałaby do tego dodać bezkarność dla wszystkich. I <laughs> dlaczego to rozwiązanie jest dla aktywistów aborcyjnych tak pożądanym? Dlatego, że Polska jest takim krajem, do którego można bardzo dużo pigułek poronnych, pigułek aborcyjnych sprzedawać, właśnie dlatego, że tutaj aborcja jest nielegalna. I właśnie dlatego lewicy i aktywistom aborcyjnym, którzy prawdopodobnie posłankom, posłom lewicy ten pomysł zasuflowali, dlatego im odpowiada ten stan. Dlatego, że to pomocnictwo w aborcji, które świadczą, ta sprzedaż pigułek będzie bezkarna, będzie w 100% bezkarna. Już nie będą musieli się martwić o to, że poniosą jakąśkolwiek odpowiedzialność karną, tak jak odpowiedzialność być może poniesie Justyna Wydrzyńska, dlatego że przepisy by były zmienione tak, żeby oni byli całkowicie bezkarni. Pomocnictwo w aborcji bezkarne, dokonanie aborcji bezkarne, przymuszanie do aborcji w takim razie być może również bezkarne. I w to im graj, dlatego że aborcja nie będzie legalna, więc nie będzie przeprowadzana po prostu w szpitalu przez szpitale w ramach NFZ-u, tylko na tym zarobią aktywiści aborcyjni, którzy pobierają darowiznę za to, że wyślą pigułki aborcyjne. Ta darowizna jest oczywiście o wiele wyższa niż koszt tych pigułek.
I w ten sposób Polska może być krajem, który jest świetnym rynkiem dla środków aborcyjnych. Jest świetnym rynkiem i zarabiają na tym aborcjoniści, pośrednicy w tych aborcjach i organizacje ponadnarodowe, które nie mieszczą się w Polsce, które tych środków dostarczają, które całym tym biznesem zawiadują. Także doskonałe rozwiązanie dla przestępców aborcyjnych. No, generalnie bezkarność jest doskonałym rozwiązaniem dla przestępców. Polecam Państwa uwadze zastanowienie się nad tym kompromisowym postulatem lewicy, który polega na tym, żeby przestępcy nie byli karani, żeby można było robić, co się chce, pomimo nielegalności danego czynu. Tak wygląda kompromis aborcyjny, chyba kompromis handlarski albo kompromis przestępczy. Oczywiście będziemy walczyć o to, żeby takie rozwiązania nigdy do skutku nie doszły, a poza tym, to co najważniejsze, cały czas walczymy o to, żeby pokazać Polkom i Polakom, czym jest aborcja. Aborcja jest okrutnym morderstwem, o czym mogliśmy się przekonać nawet ostatnio, kiedy ujawniona została sprawa kobiety 29-letniej, która za pomocą pigułek poronnych zabiła swoje dziecko w 33 tygodniu ciąży. Dziecko urodziło się żywe. Jako wcześniak. Nie udzieliła mu pomocy, pozwoliła mu się udusić. Takiej bezkarności chcą aborcjoniści w Polsce, żeby takie rzeczy mogły mieć miejsce.